Czy w tej koszulce wyglądam jak koszykarka? Sorki, jest wygodna i jest ciepło. Hejo! Tu Dominika i witam Was w kolejnym odcinku wakacyjnych porad. Bardzo się cieszę, że duża część moich widzów również angażuje się w pomoc i często odpisuje na komentarze od innych osób. Także mam taki swój mały sztab pomocników. Dzięki! No i przyznam, że bardzo wielu z Was odpowiada znacznie bardziej rzetelnie na niektóre prośby, także naprawdę Wam bardzo dziękuję. Jeśli po tym filmiku stwierdzicie, że moje odpowiedzi jednak nie są takie złe, jeśli sami będziecie mieli do mnie jakąś prośbę o pomoc, to koniecznie zostawcie ją w komentarzach poniżej, ale na początku komentarza napiszcie porady dwukropek. Okej, no to przechodzę do porad. Pierwsza porada. Mam kolegę, który od pewnego czasu mi się podoba, ale nie wiem, czy ja jemu też, ponieważ my się strasznie lubimy przekomarzać i w końcu nie wiem, co on myśli, a boję się go spytać. Jeśli będziesz spędzała z nim dużo czasu, to prawdopodobnie prędzej czy później zorientujesz się, czy mu się podobasz, czy też nie. Ale myślę, że jeśli wasza relacja jest dość dobra, generalnie się przyjaźnicie, ale właśnie od czasu do czasu się przekomarzacie, to może to być naprawdę bardzo dobry znak, bo czy chłopak ma 10 lat, czy 20, czy 40, bardzo często będzie delikatnie dokuczał dziewczynie, która mu się podoba. No ale jeśli nie chcesz pytać go o to wprost, to częściej umawiaj się z nim na spotkania, sam na sam i być może niedługo okaże jakiś sygnał, który wyraźnie będzie wskazywał na to, że mu się podobasz. Zbliża się rok szkolny, a ja zawsze na lekcjach byłam zaspana, przez co gorzej się uczyłam i pisałam sprawdziany i kartkówki. Ale gdy wracałam do domu, nagle miałam ogromny przypływ energii. Czy masz jakieś sposoby, aby mieć jej więcej? Czyli, jak rozumiem, energii? Pierwszy i najważniejszy sposób, jak mieć więcej energii, to po prostu się wysypiać. Nawet jeśli macie do szkoły na 8 rano i na przykład musicie wstać o 6, to no cóż, czasami trzeba się położyć choćby o 9, 10 wieczorem, ale istnieje wtedy znacznie większa szansa, że się wyśpicie. I no może rzeczywiście na pierwszej godzinie będziecie dość jeszcze zaspani, ale już na drugiej możecie tryskać energią. Oprócz tego bardzo wiele osób rezygnuje ze śniadania, które jest, powtórzę to, co mówią wszyscy, najważniejszym posiłkiem dnia.
I naprawdę, to jest całkowita prawda. I jeśli zjecie śniadanie, to na pewno będziecie mieli znacznie więcej energii niż osoba, która tego śniadania rano nie zje. Kolejnym moim sposobem na zdobycie większej energii, na niektóre osoby to na pewno podziała, na niektóre wręcz przeciwnie, jest uprawianie jakiegoś sportu codziennie rano. Na przykład możecie postanowić sobie, że rano będziecie biegali choćby przez pół godziny, czy nawet 20 minut, albo nawet jeśli macie w domu stacjonarny rower czy orbitreka, to powiedzmy postanawiacie sobie, że codziennie przed szkołą zrobicie kilometr, 5 kilometrów i wielu z Was pomyśli, no ale jak to, przecież gdy się męczymy, no to tracimy energię. Okej, ale wtedy się rozbudzicie i prawdopodobnie będziecie znacznie bardziej pozytywnie nastawieni do całego dnia, bo bardzo często właśnie w ten sposób działa sport i będziecie mieli automatycznie więcej energii. Także spróbuj tych kilku sposobów, które przedstawiłam. Mam takiego przyjaciela, którego znam niestety tylko przez internet, bo nie było nigdy okazji, żeby się spotkać. Ale gadaliśmy wiele razy przez kamerki. Znamy się już dosyć długo i nie będę ukrywać, że podoba mi się ten chłopak, a ja jemu, bo sam mi to powiedział. Teraz już nawet doszło do tego, że przy rozmowie z całą paczką znajomych jedna osoba powiedziała coś do mnie, co nie miało mnie obrazić, ale Kuba, bo tak ma na imię, odebrał to jako coś niemiłego, więc powiedział: nie obrażać mi mojej dziewczyny. Co mam zrobić? Czy warto jest się związać z kimś takim? Mówiąc z kimś takim, najprawdopodobniej masz na myśli po prostu ten dystans, który was dzieli. Chociaż tak naprawdę nic nie napisałaś o dystansie, napisałaś tylko tyle, że znacie się jedynie przez internet. Ale jeśli nie mieszkacie tak bardzo daleko od siebie, to myślę, że jak najbardziej dobrym pomysłem jest się spotkać. I nawet jeśli mielibyście się spotykać tylko raz na kilka tygodni, czy może raz na tydzień, to naprawdę uważam, że warto jest utrzymywać taką znajomość. No bo jeśli ty go lubisz i on lubi ciebie, to jedyne, co może stać na waszej przeszkodzie, to ten dystans. Ale jego też łatwo jest pokonać. Także powodzenia! Wszystko wskazuje na to, że zakochała się we mnie 6 lat młodsza dziewczyna, która ma 12 lat. Sam jestem dla niej zawsze miły, używam zdrobnienia imienia i tym podobne i już od kilku osób słyszę, że bardzo widać, że coś jest na rzeczy. Sam także to zauważam. Zastanawiam się, jak postępować, żeby jej nie zranić, szczególnie, że łączy nas pewien projekt w trakcie, dlatego i tak spędzamy czas wspólnie. W sumie, gdyby była starsza, mógłbym z nią być, nawet gdyby minęło te parę lat, jest naprawdę w porządku. Jednak jest dzieckiem i nie wiem, jak z nią postępować. No niestety tutaj kwestia jest bardzo trudna, no bo nawet jeśli miałbyś na nią zaczekać, to musiałbyś na nią zaczekać minimum 3-6 lat.
A to już jest kawałek czasu i w tym czasie mógłbyś równie dobrze znaleźć jakąś inną dziewczynę, której wiek jest bardziej przybliżony do twojego. Na początku przeczytam odpowiedź, którą napisał inny widz. Ja Ci radzę na sam początek nie postępować pochopnie, bo nie masz pewności, czy aby na pewno się jej podobasz, jednak jeśli przyjdzie co do czego, to pamiętaj, aby być delikatnym. Nie możesz jej powiedzieć, że nie i nigdy z nią nie będziesz, bo to ją zrani. Ja radzę coś typu, może kiedyś, ale nie teraz. Albo po prostu wyjaśnij, że jest między wami za duża różnica wieku. Ja znałam kilku chłopaków, którym się podobałam, dlatego nauczyłam się w miarę jak być delikatnym, odmawiając. A tak poza tym, to nawet jak teraz ma 12 lat, to kiedyś dorośnie. 6 lat to jest naprawdę nieduża różnica. Znam parę, która różni się o 16 lat od siebie, to tylko moje zdanie na ten temat, może trochę okaże się być pomocne. Ja zdecydowanie się z tym zgadzam. Przede wszystkim musisz być po prostu delikatny i na razie nie pakuj się w to, bo wystarczy, że jakaś nieżyczliwa osoba podejrzy was kiedyś razem, nawet jeśli między wami jeszcze nie będzie żadnej głębszej relacji. No i właśnie ta życzliwa osoba może nawet donieść policji o tym zdarzeniu. Także po prostu tak jak powiedziała Wicka Sonia.pl, musisz być naprawdę delikatny, wytłumacz tej dziewczynie, że na razie jest jeszcze zbyt młoda dla ciebie. Właśnie możesz nawet powiedzieć to, że jeśli bylibyście razem, to mógłbyś mieć przez to jakieś problemy, ale jak najbardziej powiedz jej, że jeśli minie kilka lat i nadal będzie tobą zainteresowana, to prawdopodobnie będziecie mogli się zacząć umawiać. Także myślę, że to wszystko da się naprawdę łagodnie rozwiązać. Powodzenia! A jeśli jeszcze chodzi o tę różnicę wieku, to również jak najbardziej się zgadzam z Sonią. 6 lat to nic. Jak jeść, aby przybrać na wadze? Wiele dziewczyn by ci pozazdrościło. No, ale tak szczerze. No, oczywiście białko, białko, białko. Nie, a tak serio, no uważam, że najlepiej jest po prostu udać się do specjalisty. I okej, to może kosztować, no ale jeśli autentycznie bardzo zależy Ci na tym, żeby przybrać na wadze, to nawet internet może nie być dobrą drogą do poszukiwania informacji. Jednak jedzenie bardzo może wpłynąć na nasze zdrowie, więc Twoja dieta naprawdę musi być bardzo przemyślana i bardzo dobrze dobrana, szczególnie jeśli ma być ona dość specyficzna, no bo chcesz przybrać na wadze. Dlatego, tak jak mówię, najlepiej udać się z tym do specjalisty. Ja osobiście nie jestem specjalistką w dziedzinie odżywiania i nie chcę Ci źle doradzać. Jestem z chłopakiem, którego nie kocham. Jestem z nim, żeby był szczęśliwy.
Łączy nas dużo, lubimy bardzo dużo rzeczy i znam go od 1,5 miesiąca. No i będę z nim chodzić do gimnazjum przez 3 lata. Również pod tym komentarzem jest odpowiedź Soni. Ja mam radę. Skoro nic do niego nie czujesz, to najlepiej zerwać. Nie rób niczego na siłę, aby kogoś uszczęśliwić, bo takie związki nie są trwałe. Znajdź lepiej kogoś, kto kocha ciebie zarówno jak ty jego. To tylko moje zdanie. Ja osobiście zdecydowanie uważam, że rzeczywiście tego nie warto jest ciągnąć. Ale jeśli nadal dobrze się dogadujecie, to zupełnie nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście zostali przyjaciółmi. Niektórym osobom może się to wydawać śmieszne i całkowicie nierealne, ale prawda jest taka, że ten chłopak prędzej czy później pogodzi się z tym, że nie jesteście razem i jeśli jest wystarczająco myślący i normalny, to jak najbardziej zgodzi się na utrzymanie przyjaźni. Oczywiście musisz być bardzo delikatna, musisz mu to spokojnie wszystko wytłumaczyć, powiedzieć mu, że naprawdę wiesz, że świetnie się dogadujecie, no ale jakoś specjalnie nic do niego nie czujesz, takiego większego. I powiedz mu po prostu, że nie chcesz go ranić. Tak naprawdę wbrew pozorom, będąc z nim, ranisz go bardziej niż jakbyś z nim zerwała, ponieważ go po prostu oszukujesz. Także przemyśl to, spotkaj się z nim i mu wszystko wytłumacz. Co mam zrobić, skoro podoba mi się o rok starszy chłopak już od 3 lat, ale zawsze bałam się zagadać i czasami z nim gadam lub piszę. Ale jako przyjaciele. Nie dam mu jakichkolwiek znaków, że mi się podoba, jednak od około 3 miesięcy chodzi z moją koleżanką, która mi już mówiła, że nic do niego nie czuje, ale nie chce zerwać, bo będzie mega smutny, bo ją kocha, a jej będzie go żal i do niego wróci. A osobiście nie chcę wyjść na sukę, która odbije jej chłopaka. Co robić? Przede wszystkim, jeśli on kocha tę dziewczynę, to nie jesteś w stanie z tym nic zrobić i nie warto o niego w tym momencie walczyć. Ale powinnaś jak najbardziej porozmawiać ze swoją przyjaciółką i wytłumaczyć jej, że musi pogadać z tym chłopakiem. Tak jak było w poprzednim przypadku. Dziewczyna nie kocha chłopaka, ale nie chce go zranić, zrywając z nim. Twoja koleżanka musi z nim zerwać, no, delikatnie mu to wszystko wytłumaczyć. Wtedy on będzie wolny, ale nie zarywaj do niego od razu, bo przede wszystkim to będzie bardzo podejrzane. Po prostu musisz odczekać jakiś czas, zobaczyć, kiedy on się pozbiera po tym rozstaniu, no i wtedy dopiero możesz ruszyć do akcji. Ale też na spokojnie. Z tego, co piszesz, skoro rok różnicy to dla ciebie dużo, to jesteś jeszcze bardzo, bardzo, bardzo młoda, więc masz jeszcze dużo czasu. Także Chillaucik. Spokojnie. Poznałam na koloniach super chłopaka, ale niestety on mieszka daleko. On wie, że mi się podoba, ale mimo to wiem, że raczej nic z tego nie będzie. Za to mój kolega, w którym kiedyś się podkochiwałam, daje mi jednoznaczne sygnały, że chciałby ode mnie czegoś więcej niż przyjaźni. Moje wszystkie koleżanki doradzają mi, żebym zapomniała o koledze z kolonii i spróbowała z chłopakiem, który jest blisko mnie. Ale ja nie wiem, czy jest sens się do czegokolwiek zmuszać, bo przecież nie poradzę nic na to, że spędzając czas z tym kolegą, który mieszka blisko mnie, myślę o chłopaku z kolonii. Co zrobiłabyś na moim miejscu? Uch, zabiła historia. Oczywiście jest również odpowiedź Soni. Kiedyś podobał mi się kolega z kolonii, a potem kolega ze szkoły, co kiedyś mi się podobał, zaczął do mnie zarywać. Miałam sytuację taką jak twoja, a więc co zrobiłam? Po pierwsze, jeśli ten chłopak z kolonii nic do ciebie nie czuje, to lepiej zapomnij o nim. Zgadzam się. Ten ode mnie miał dziewczynę, to było gorzej. Chyba że masz z nim jakiś kontakt, to utrzymuj go nadal, a może jeszcze kiedyś się zwiążecie. Jak najbardziej. Możecie nawet się przyjaźnić. Jak podobasz się temu drugiemu chłopakowi, to najlepiej przemyśl tę sprawę. Kto wie, może i on okazać się kiedyś ideałem. Oczywiście życzę szczęścia. Zdecydowanie zgadzam się z tym, że trzeba dawać ludziom szansę. Tylko że czasami, jeśli zdecydowałabyś się na przykład na związek z tym chłopakiem, któremu się podobasz, to mogłoby się okazać, że będziesz go po prostu zwodziła. On będzie myślał, że tobie też zależy, a wcale tak nie będzie. Także no cóż, w tym momencie mogę Ci polecić, żebyś utrzymywała koleżeńskie, przyjacielskie stosunki zarówno z jednym chłopakiem, jak i z drugim. A z czasem po prostu zobaczysz, jak to się wszystko rozwinie. Ale faktycznie, jeśli z tym pierwszym chłopakiem dzielicie naprawdę duży dystans i jesteś jeszcze młoda, to raczej nie warto się w to specjalnie mieszać i angażować. Jak zbliżyć się do koleżanki, która mi się podoba, a wiesz, że mam ją na oku? To, że ona wie, że masz ją na oku, to już jest połowa sukcesu, albo i nawet więcej. Tak naprawdę każde spotkanie, szczególnie te sam na sam, mogą Was w jakiś sposób do siebie zbliżyć. Także bądź kreatywny, wymyślaj coraz to nowe sposoby na wspólne spędzanie czasu. Czasami może być to zwykłe pójście na spacer do lasu, a czasami coś bardziej wymyślnego, choćby pójście do jakiegoś parku rozrywki, czy coś w tym stylu. I takie zwykłe spędzanie czasu może Was naprawdę bardzo do siebie zbliżyć. Oczywiście jak najbardziej wskazane jest również podarowanie jej od czasu do czasu jakiegoś prezenciku. Nie musi być to nic drogiego, ale coś choćby symbolicznego. Oczywiście nie mówimy tu o żadnym przekupstwie, chodzi po prostu o miły, sympatyczny gest. No i ostatnia porada na dziś.
No to tak, miałam kolegę, który mi się podobał. Pewnego dnia sam powiedział, że także się we mnie zakochał. No tak, było fajnie, ale niestety ja udawałam, że nie odwzajemniam uczuć, aby pomyśleć co do tego, czy chcę z nim być. Po jakichś kilku dniach od mojej przyjaciółki dowiedziałam się, że z nim chodzi. Chciało mi się płakać. Co to miało znaczyć twoim zdaniem? To miało znaczyć, że jest beznadziejnym głupkiem. To znaczy, nikt normalny i nikt, komu zależy na jakiejś osobie, nie robi tak, że właśnie jednej osobie mówi, że się w niej zakochał, po czym tydzień później jest z inną. To jest chore. Także naprawdę zapomnij o tym chłopaku i twoja przyjaciółka powiedziała ci, że z nim chodzi. Lepiej niech ona też na niego uważa. Bo kto wie, może za tydzień on będzie z inną. Także mówię ci, dobrze to wszystko przemyśl, a o tym chłopaku jak najszybciej zapomnij. Nie jest w ogóle wart zachodu. No i to już wszystkie porady, których udzielę w tym filmiku. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi na Wasze prośby były satysfakcjonujące. Jeśli tak i jeśli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, a wtedy będziecie informowani o wszystkich moich nowościach. Jeśli na przykład macie znajomego, który ma podobny problem do tych, które wymieniłam w tym filmiku, to koniecznie prześlij mu ten filmik. Może ogólnie udostępnij go swoim znajomym. Niech oni też się czegoś dowiedzą. Pamiętajcie o tym, żeby w komentarzach poniżej zostawić swoje prośby o porady, jeśli tylko takowe macie. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.